Cześć, ja mam na imię Paulina. Zapraszam Was do odsłuchania piątej części i ostatniej z Adamem Grono. Będziemy rozmawiać o tym, jaką wiadomość warto jest przekazać swoim dzieciom. Jeżeli miałaby być to tylko jeden komunikat na świecie, to jaki on mógłby być? Zachęcam do odsłuchania i dziękuję, że jesteście z nami. No jest udowodnione już, że odpoczynek działa.
Mhm.
Ogólnie działa. Tylko każdy odpoczywa inaczej.
Mhm.
Jak ty odpoczywasz? Co u ciebie się sprawdza?
Jeśli chodzi o odpoczynek fizyczny, ja to najzwyczajniej w świecie muszę się położyć, nawet uciąć sobie drzemkę. Tak? Jeśli chodzi o odpoczynek psychiczny, to muszę się, znaczy to, żeby odpocząć psychicznie, to najchętniej gdzieś tam się zatracę w jakiejś czynności. Ja bardzo lubię robić w drewnie, więc jak coś sobie robię z drewna, coś konstruuję, coś buduję, coś zbijam, to dla mnie to jest najlepszy reset na świecie. Dla mnie to jest odpoczynek. Dla mnie odpoczynkiem jest gdzieś przejść się do lasu, tak? Dla mnie odpoczynkiem jest przebywanie na świeżym powietrzu, na łonie natury. Dlatego tak sobie cenię możliwość mieszkania na wsi, że ja dwa kroki jestem już na łące gdzieś tam w lesie. Dla mnie to są rzeczy, które mi dają odpoczynek, zasilają mnie z powrotem. No.
Żeby sobie to trochę ułatwić, musiałeś stracić, jakby przeprowadziłeś się z miasta na wieś, nie? Jakby ta strata gdzieś tam też pewnie się odbyła.
Tak, na pewno coś musiałem stracić, bo jednak przeprowadzając się na wieś jakieś 100 kilometrów od mojego zasadniczego miasta, że tak powiem, w którym się wychowałem, no to tracę pewną łatwość komunikacji. Mam dużo dalej, tak? Mam dużo dalej nie wiem, do biura, do rodziny. Mam dużo dalej do wszelkiego rodzaju usług. Mam dużo trudniej z dostępnością pewnych usług. Jestem bardziej zdany na samego siebie, muszę być bardziej zaradny, sam sobie pewne rzeczy ogarnąć. Jak się mieszka w mieście, to wiele rzeczy już jest jako usługa gdzieś tam zapewniona. Mieszka w mieszkaniu, jest administrator, jest to, jest ogrzewanie, coś ci nie działa, dzwonisz, załatwiają. Na wsi człowiek jest bardziej zdany na siebie. Na wsi człowiek musi bardziej zadbać o swój byt jakiś, nie wiem, zapewnić sobie bezpieczeństwo energetyczne typu, nie wiem, nawet agregat jakiś kupić na okoliczność dłuższej przerwy w dostawie energii, bo na wsi jest to troszeczkę trudniej zawsze, nie? Więc trzeba było zrezygnować, stracić pewną wygodę związaną z mieszkaniem, żeby móc się przeprowadzić na wieś. To była ta strata, ale Miałem taką zajawkę na wieś, że absolutnie <laughs> nie miałem problemu, żeby tam te rzeczy poświęcić. Nie, nie. Okej, jest w porządku. Tak? Nawet jest to pewnym źródłem satysfakcji, że mogę sam o pewne rzeczy tutaj sobie zadbać. No? Tak się czuję bardziej sprawczy. Nie jest gdzieś tam skazany na czyjeś usługi, tylko okej, to ja to sobie ogarnę to, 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 to i to. Poza tym przestrzeń na wsi jest jakby dużo, jest tam większe pole do popisu, jeżeli chcesz ogarnąć przestrzeń wokół siebie w mieszkaniu, no to można sobie tam to wszystko tam poukładać i na znacznie ograniczonej przestrzeni. Wieś, no to jest zupełnie inny teren, zupełnie inne możliwości, wiesz, pobudzenia wyobraźni, a to w tym miejscu będzie coś takiego, a to miejsce będzie funkcjonować jako to, a to tutaj zrobimy to, a tu zasadzimy to, a tutaj zbudujemy coś takiego. Tak? Więc to mi zaspokaja pewną dużą, jak uświadomiłem sobie potrzebę możliwości urządzania, przestrzeni nawet. Nie?
Uśmiechasz się, jak o tym mówisz, tak coś.
Tak.
<laughs>
Jest to dla mnie piękny czas, tak naprawdę, tutaj mieszkać, mimo wyzwań.
To jakie masz wskazówki albo jakieś ćwiczenia, którzy rodzice czy ojcowie, czy jest jakaś różnica, żeby budować takie głębokie relacje z dziećmi?
Wedle mnie jest jedna podstawowa rada i zasada dla ojców, szczególnie, no mówię to z pozycji ojca syna, tak? Dla mnie jedną z ważniejszych kwestii jest, żeby po prostu, żeby ojcowie bądźcie dumni ze swoich synów. Bądźcie dumni. Naprawdę wiem, jak duma, jak to, że jest dziecko akceptowane przez ojca, jak to przydaje mu skrzydeł. Jeżeli cokolwiek dobrego chcemy zrobić dla swoich synów, panowie, ojcowie, to bądźmy z nich dumni. I oczywiście tu może się pojawić ileś głosów takich, że okej, no dobrze, ale jak ja mogę być dumny z mojego syna, jak on ciągle w telefonie siedzi? Jak ja mogę być dumny z mojego syna, jak on się nie uczy, przynosi złe stopnie, ciągle są jakieś skargi w szkole i jest taki bunt, okej, to jak ja mogę być z niego dumny? Nie? No, to ja bym odwrócił pytanie, to u kogo jest, z kim jest problem, tak? Z kim jest problem? Z dzieckiem czy z osobą dorosłą? Gdzieś jest, jeżeli naprawdę się spojrzy z taką miłością, nie miłość typu do wizerunku, który się stworzyło, tylko do tej istoty, to się dostrzeże wartość, dostrzeże piękno tej istoty i będzie się z tej osoby dumnym. I to jest kluczowe. To nie znaczy, że musimy akceptować, że zgadzać się, że w szkole jest tak inaczej i że odpuszczać ten temat, ale niech to nie będzie przyczyna do tego, że nie jesteśmy dumni z naszych dzieci, bo to jest naprawdę, to jest paliwo dla nich, uskrzydla ich. No, dla mnie jedno z najważniejszych przesłań, jakie może ojciec usłyszeć. Bądź dumny ze swojego dziecka. Zobaczysz, jak będzie.
Tak szczerze, tak ze środka, z przekonaniem.
Tak ze środka, tak szczerze. Z przekonaniem. Tak? To można jedynie uzyskać, jak się naprawdę z miłością spojrzy na tę istotę. Odłoży się te wszystkie telefony, stopnie i tak dalej, tylko na tę istotę spojrzy. I wtedy rzeczywiście można poczuć dumę. Oczywiście łatwo jest, jak dziecko przynosi stopnie, wiesz, tam zajmuje pierwsze jakieś tam miejsca w olimpiadach, ale jestem fajnie, nie? Ale chodzi o to i wtedy jak to dziecko nie spełnia tych oczekiwań, to rzeczywiście jesteśmy w stanie spojrzeć na istotę i wtedy rzeczywiście jesteśmy w stanie tę właściwą dumę poczuć, nie? I wesprzeć. Nie kreować narcyza, tylko silnego człowieka, nie?
Czyli być dumnym nie z efektów, tylko z osoby.
Tylko z osoby. Tak, tak, z osoby, ale piękna osoba, piękna istota, ma swoje życie, zmaga się z takim tematem, pięknie się zmaga, tak. Wierzę, że sobie poradzi, wierzę, że sobie poradzi, bo jeżeli ma takie tam wyzwania, to wierzę, że sobie poradzi. To wiara i duma, nie? To jest najlepsze paliwo, jakie ojciec może dać dziecku.
Cały czas wracamy do tej samoświadomości, że mam na tyle dystansu do siebie i do swoich oczekiwań, że jestem w stanie dać dumę z tego, że po prostu ktoś jest.
Tak, tak, tak. Tylko ta samoświadomość, ten rozwój, dla mnie to jest podstawa rodzicielstwa. Czyli od czego zaczęliśmy rozmowę, żeby nie być rodzicem jednostronnym, czyli tylko się i wyłącznie fokusować na dziecko, ale żeby też mieć własną samoświadomość tym wszystkim, tego procesu.
Jak sobie pomagać w tym, żeby, może inaczej, jak zacząć tą zmianę? Bardzo często jak mówimy o dumie, to mówimy, że za coś, <laughs> za zachowanie, że jestem dumny właśnie z dobrych ocen, z poprawnego zachowania w jakimś tam sytuacji, środowisku. Jak zmienić, jak zacząć tą zmianę z tego, żeby przekierować dumę na osobę? Jakie pytania sobie można zadać? Albo jakie stwierdzenia warto sobie powtarzać, żeby sobie ułatwić to przeskoczenie, kliknięcie.
Ja bym zapytał, kogo tak naprawdę kochasz, kogo obdarzasz miłością i czy to jest za coś, czy to po prostu dlatego, że to jest taka istota, że to jest twoje dziecko. Czy to jest miłość warunkowa, czy miłość bezwarunkowa? Co za tym stoi? Czy jesteś w stanie odpuścić wizerunek, który sobie wykreowałeś, jeśli chodzi o dziecko, Czy się go kurczowo trzymasz? Czy akceptujesz, że to dziecko może mieć własne życie, własny los? Czy nie twardo trzymasz się, że musi iść wyznaczoną ścieżką, skończyć takie a takie szkoły, mieć takie a takie stopnie, zdobywać takie a takie punkty? Dasz dziecku wolność, czy jednak twoje musi być na wierzchu?
Trudno dać dziecku wolność, jak się samemu nie miało.
Tak. I znowu wracamy <laughs> do początku.
Mhm.
Chcesz zapewnić łatwiejsze dzieciństwo? Pracuj z sobą. Tak.
Czy też trzeba zaakceptować swoje dzieciństwo, że się je miało jakieś, że ono jakoś wyglądało, że się nie miało tych na przykład, jeżeli ktoś nie miał, albo nie ma się takiego wspomnienia o tym. I akceptacja też tego, że tak było, że to jest moja historia i że nie chcę tego powtarzać, ale też, że ta lojalność nie musi być powtarzalna, że ten scenariusz nie musi być powtarzalny i że nie ma w tym nic niesprawiedliwego.
Tak. Tak. Jeżeli gdzieś to był taki ciąg, że z dziada, pradziada pewne schematy przechodziły, to przecież to może na mnie się skończyć, a moje dziecko już może być od tego wolne.
Jak się żyje w takim środowisku, systemie rodzinnym, to też wymaga pewnego takiego spojrzenia z czułością nie tylko na swoje dziecko, ale też na swoich rodziców.
Tak, bo oni też byli niedoskonali i jakoś tak nas ukształtowali. Pytanie, co my z tym zrobimy, tak? Z tym bagażem. Czy my wyjdziemy w to, czy my jednak powiemy stop, dziękuję bardzo, ja chcę inaczej.
Czyli akceptacja niedoskonałości swoich rodziców pomaga w akceptacji niedoskonałości siebie i w akceptacji niedoskonałości swojego dziecka i w akceptacji niedoskonałości, że ta akceptacja niedoskonałości dobrze, żeby nie była wybiórcza.
Ja myślę, że jak się zacznie w ogóle akceptować niedoskonałość, to się ją zacznie akceptować wszędzie. Tak, chyba rzeczywiście trudno jest zaakceptować niedoskonałość rodziców, bo nam to przynosi trudne doświadczenie. Trudno akceptować niedoskonałość dzieci, bo to nam przynosi zburzenie wizerunku <laughs> naszego dziecka. Dlatego wspominałem o świadomości, o jak pracy ze świadomością, otwarciu się na nową świadomość, żeby to przyjmować te inne postawy właśnie z poziomu innej świadomości.
To jest tak, jak rozmawiamy, to mi się pojawił taki obraz, to znaczy, że praca ze samoświadomością to jest trochę takie burzenie, budowanie na nowo.
Tak, bo bardzo często nawet na ustawieniach systemowych jest tak, że obrazy, które się pokazują na ustawieniach systemowych, burzą to, coś, co się myślało, jakieś wyobrażenie. I właśnie bardzo często coś musi zostać zburzone, jakieś nasze przekonanie, jakaś nasza wizja świata, Żeby powstała inna i żebyśmy stwierdzili, kurde, to właściwie to wygląda zupełnie inaczej. Tak naprawdę. Nie? Wydaje się teraz, że przechodzimy przez taką zmianę świadomości, odchodzimy od dualizmu, gdzie jednym z najtrudniejszych i takich bastionów to są konflikty. Jest strona A, strona B, one ze sobą walczą. My gdzieś tam się opowiadamy po jednej stronie albo po drugiej stronie. Nie jesteśmy w stanie spojrzeć, że ten konflikt to jest tak naprawdę coś rozgrywanego na zupełnie innym podłożu i my nie musimy w to wchodzić, tylko być takimi obserwatorami, że ten konflikt, nie wiem, ma jakąś wyższy cel gdzieś tam do osiągnięcia, po to on musi się gdzieś tam wypalić, po to, żeby coś mogło się gdzieś wyczyścić.
I nie musimy zero-jedynkowo stwierdzać, to jest dobre, to złe.
Tak. I to jest trudne, nie? To są takie tak rzeczy w nas zakorzenione, te dualizmy, że nam jest ciężko. Tak? Inny przykład dualizmu to jest płeć. Chłopak, dziewczyna. A teraz świat nam zaczyna przynosić inne komunikaty. Już wcale nie jest chłopak, dziewczyna, już są zupełnie, zupełnie inne warianty. I niektórzy, i jest wokół tego dużo, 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 no, dużo hałasu, dużo, dużo kontrowersji, bo te struktury stare się cały czas bronią, bo to musi być tak, bo tak zawsze było, a przychodzi coś zupełnie nowego. Mnie się wydaje, z mojego systemu, z mojego przekonania, po prostu na wyższym poziomie odchodzimy od dualizmu, co jest dobre, co jest złe, co jest konflikt, strona A, strona B, białe, czarne, męskie, żeńskie, to wszystko zaczyna się gdzieś tam przemieszczać. Ludzie, nasze ciała, my stajemy się coraz bardziej cybernetycznymi, bo powoli gdzieś tam jesteśmy w stanie być zastąpieni jakimiś mechanizmami, coraz bardziej jemy rzeczy coraz bardziej chemiczne, coraz nasza biologia przestajemy być w bardzo małym stopniu, ale jakby gdzieś tam już kroczek po kroku przestajemy być istotami biologicznymi. Może się to nie podobać, no ale gdzieś tam jakieś zmiany zachodzą. Można tupać nogami, można powiedzieć, nie zgadzam się na to, ale pewne rzeczy już zachodzą. Niektórzy zwiastują, że to już jest koniec, katastrofa ludzkości, a może po prostu jest to kolejna zmiana, która czeka ludzkość. Przejście na zupełnie inny poziom.
I to już znowu jest to taka akceptacja tego, że no nie na wszystko mamy wpływ i że ta zmiana że zmiana jest normą, że to nie to samo jest normą, tylko nie stałość jest normą, tylko ta zmiana jest normą. Że to w tej zmianie możemy paradoksalnie upatrywać Stałości, że ta zmiana jest stałą, że ta zmiana jest normą i że w tej zmianie, w tym, że ciągle się zmienia, możemy się uczyć szukać poczucia bezpieczeństwa, że jeżeli coś będzie cały czas takie same, to może nam się zapalić lampka, czy ja nie nadążam, czy o czymś, czy czegoś nie zaktualizowałem, nie zaktualizowałam wokół siebie, czy nie zauważyłam czegoś, co się takiego stało, że się nic nie zmienia.
Mhm. Tak.
Czy to jest akurat w tym momencie taki okres życia, czy ja czegoś nie zauważam, czegoś nie dopuszczam do siebie?
Mhm. Tak. Zmiana świadomości potrafi płatać figle.
<laughs>
Stajesz i mówisz, ale jak to? Kobieta z brodą? No ludzie. <laughs>
A też taka akceptacja, że to jest normalne, że się dziwimy na początku, że nasze organizmy trochę są do tego zbudowane, że jeżeli jest ta zmiana, to jest takie, uważaj, może być niebezpieczna, więc trzeba to sprawdzić, że ten mechanizm jest jeszcze z bardzo starych czasów i że te myśli, które się pojawiają, ten lęk, który się pojawia, on jest naturalny, że warto się jemu przyjrzeć i popatrzeć, podyskutować może z nim, ale że każdemu się tak naprawdę on prawdopodobnie pojawia.
Tak.
Tylko umiejętność sobie poradzenia z tym.
Tak, no bo nie jesteśmy oderwani od całości struktury.
No.
Jesteśmy częścią tego świata.
Mhm.
Więc w nas też ta zmiana się przewala. My też mamy jakąś tam strukturę, jakieś tam systemy przekonań. To wszystko się zmienia. Ja nie powiem, że ja jestem entuzjastą i patrzę, o jak super, że coś się zmienia, tak? Nie powiem, że wszystkie zmiany, że tak powiem delikatnie, pod względem estetycznym są dla mnie do zaakceptowania, ale wiem, że one się zadziewają i czy mi się to podoba, czy nie, co ja mam tutaj do powiedzenia? Mogę jedynie obserwować i powiedzieć, okej, dobra, no świat się zmienia, tak? Czy na dobre, czy na złe, nie, po prostu się zmienia. Ludzie potrzebują czegoś innego, innych rodzajów doświadczeń i oto Ziemia zmienia się po to, żeby przygotować im grunt na to.
Jakbyś miał podsumować tę dzisiejszą rozmowę, jak to by brzmiało?
No, ja myślę, że hasłem przewodnim było, że szczególnie jako ojciec kieruję to do ojców. Rozwijajcie się, pracujcie ze sobą, dbajcie o rozwój swojej świadomości, bo to będzie z korzyścią tylko dla waszych rodzin, dla waszych dzieci, dla waszych synów. Wzrastajcie, chłopy.
<laughs> A czego tobie życzyć?
Wiosny. <laughs>
<laughs>
Wiosny, która już jest tutaj.
Jak wszystko się budzi.
Jak wszystko się... Tak, tak.
Dziękuję ci bardzo za tę rozmowę. Bardzo się cieszę, że podzieliłeś się tymi wszystkimi przemyśleniami, spojrzeniem na świat, na ojcostwo, na rodzicielstwo, na pokazanie połączeń pomiędzy tymi wszystkimi aspektami życia też na różnych etapach.
I mam nadzieję, że do usłyszenia.
Ja również dziękuję. To chyba, bo jak mówiłem, pierwsza okazja, gdzie mogłem się tak wyrazić, więc jestem za tę możliwość bardzo wdzięczny. Dziękuję serdecznie. I również do usłyszenia.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Wyłączam. Dziękuję bardzo za odsłuchanie tego odcinka. Bardzo miło mi, że jesteście z nami. Całą rozmowę z Adamem możecie znaleźć na Spotify'u, Apple Podcaście, YouTubie oraz innych platformach podcastowych. A już za tydzień będziemy rozmawiać o ADHD z Agatą Kostecką-Dziąg, która prowadzi również coaching dla ADHD. Została późno zdiagnozowana już jako dorosła kobieta. Porozmawiamy sobie o tym, jak to się stało, że ona została zdiagnozowana, czym w ogóle jest ADHD, porozmawiamy o neuroróżnorodności. Zapraszam Was bardzo na następny cykl już teraz.